Cześć, dzisiaj chciałabym Was zaprosić do mojego miasta Trzcińsko-Zdrój, w którym pokażę Wam, jak zmieniło się nasze miasto dzięki organizacjom pozarządowym. Za mną na przykład stoi trebusz. Przy współpracy dwóch podmiotów ekonomii społecznej powstały tablice informujące o historii uzdrowiska w Trzcińsku-Zdroju. Teraz znajdujemy się na rynku w Trzcińsku-Zdroju, gdzie możemy zobaczyć zabytkowy ratusz, a także tablice pokazujące nam, jak wyglądało stare Trzcińsko w 1928 roku. Dzięki podmiotom ekonomii społecznej wkrótce przy murach naszego miasta rozkwitnie Aleja Róż. Dzięki organizacji pozarządowej Stowarzyszeniu Miłośników Ziemi Trzcińskiej powstał baner obrazujący nam, jak mogła wyglądać Brama Strzeszowska. Na terenie miasta w Trzcińsku-Zdroju przy murach obronnych powstała tablica informująca nas o Bramie Strzeszowskiej.